Cześć, nazywam się Arkadiusz Szczudło i witam Cię w dzisiejszej kawce. Nie, to nie jest kawka, to jest Instastory i to jest Prawo w trzy minuty, czyli taka moja nowa seria, bo to chyba jest piąty odcinek, gdzie opowiadam o prawie dla kreatywnych na Instagramie. Um, oczywiście później jeszcze gdzieś tam możecie to sobie odsłuchać na I G T V oraz w formie podcastów, tak? Pamiętajcie, że mam też podcasty, także um, wejdźcie sobie na swoją ulubioną aplikację do podcastów, wpiszcie tam Arkadiusz Szczudło albo Okiem Prawnika Kreatywnych i znajdziecie mój podcast. Wczoraj zrobiłem quiz e, na temat tego, jaką umowę powinieneś zawrzeć z influencerem, czy umowę, umowę o dzieło, czy umowę zlecenia. I wygląda to tak, że to zależy, jak zawsze, tak? Jak wiecie, prawnicy lubią um, to sformułowanie to zależy, także to zależy. Musisz wiedzieć, że umowa zlecenia jest to umowa starannego działania i umowę zlecenia, umowę na wykonanie usługi zawieramy wtedy, gdy chcemy, żeby ten influencer wykonywał coś dla nas cyklicznie, czyli na przykład co miesiąc, albo inaczej, co tydzień publikował jeden post związany z jakąś tam tematyką twojej danej firmy i tą umowę zawieramy sobie na przykład na okres roku, tak? Przy okazji dajemy tutaj sobie taki zakaz konkurencji do umowy zlecenia e, i wtedy ten zakaz konkurencji będzie ważny przez ten rok, jak trwa umowa. O zakazie konkurencji oczywiście nie będę teraz opowiadał, tam możecie zajrzeć do moich innych e, nagrań e, i do bloga prawo w modzie kropka p l, gdzie o zakazie konkurencji opowiadam. Natomiast pamiętaj, umowa zlecenia to jest ta umowa, gdzie ta czynność wykonywana jest ciągle, tak? Ona nie musi być wykonywana przez rok czasu, cały czas, co minutę. Ona może być na przykład raz na tydzień, raz na, nie wiem, dwa tygodnie, tak? Ale to będzie dalej gdzieś tam usługa slash zlecenie. I tak myślę, że warto sobie to, to rozdzielić, jeżeli chodzi o współpracę z influencerami. Natomiast umowa o dzieło. Umowę o dzieło zawieramy wtedy, gdy z takim influ-, influencerem, e, takiemu influencerowi zlecamy wykonanie i właśnie zlecamy, tak? Umowa o dzieło, a zlecamy, ale to jest akurat nieistotne. E, gdy ten wykonawca, ten influencer w ramach umowy o dzieło ma wykonać konkretną, pojedynczą rzecz, czyli na przykład ma napisać e, jakiś artykuł na dany temat, ma zrecenzować jakiś produkt, to wtedy zawieramy umowę o dzieło, tak? Umowa o dzieło, tutaj chodzi o wykonanie konkretnego dzieła. To dzieło jest istotne. Nieistotne jest to, jak dojdzie do wykonania tego dzieła, tak? W jaki sposób ten influencer będzie wykonywał to dzieło, ale istotne jest to, że on to dzieło wykona. Właśnie to jest istotne w umowie o dzieło, że to dzieło zostanie wykonane i że to dzieło jest określonym jakimś tam dziełem, tak? On oczywiście powstanie w przyszłości, ale to jest określone jakieś dzieło. Przy zleceniu slash usłudze, no my nie wiemy, co powstanie finalnie, tak? I e, przynajmniej co do zasady nie powinniśmy zobowiązywać influencera do wykonania konkretnego, konkretnej rzeczy. No bo jak zobowiążemy do wykonania konkretnej rzeczy, no to mamy gdzieś tam dzieło, tak? Tutaj już, już gdzieś tam zaczyna nam się robić umowa mieszana, a nie umowa czysta zlecenia, czy umowa czysta o dzieło. Oczywiście taki influencer ma bardzo często swoją własną działalność gospodarczą i w związku z tym będziemy zawierać z nim, z nim umowę B dwa B, tak? Czyli umowę taką współpracy pomiędzy działalnościami gospodarczymi. I wtedy spokojnie możemy sobie mieszać różne umowy. Możemy tam dodać jeszcze przeniesienie praw autorskich albo licencję i tak dalej, i tak dalej. Ale na dzisiaj to już koniec, miało być trzy minuty, prawo w trzy minuty, także dzięki za słuchanie, dzięki za oglądanie i zapraszam Cię do kolejnego, um, kolejnego mojego live'a, kawka z prawnikiem, która jest zawsze w czwartek o dziewiętnastej. Zapraszam Cię na Prawo w trzy minuty, które jest zawsze we wtorek o godzinie szesnastej i tylko na Instagramie o tej godzinie. Także dzięki, dajcie łapki, lajki i zaraz będziecie mogli zadać mi tam dodatkowe pytania, jeżeli będziecie mieli, to na kolejnym slajdzie. A jeżeli słuchasz podcastu lub gdzieś tam nagrania jakiegoś starszego, no to niestety tych pytań zadać nie możesz. Tak to wygląda. Pytania tylko i wyłącznie na Instagramie. Dzięki i do zobaczenia. Cześć!